Witamy w teatrze.
To witamy Stasia.
Dzisiaj mamy przedstawienie o Czerwonym Kapturku. Tu jest scena, w teatrze jest scena i są aktorzy. Aktorami naszymi będą nasze kukiełki.
A gdzie jest lis? To jest babcia.
A teraz zaczynamy. Był sobie kapturek. Mała dziewczynka, która miała babcię. Doszła do babci z wizytą. Nagle w wielkim lesie spotkała
Pieska.
wilka. Dzień dobry, kapturku, dokąd ty idziesz? Idę do babci. No to idź. Bo dziękuję ci, wilku, to ja idę do babci. Wilk pomyślał sobie, teraz to ja pierwszy polecę do babci. I wilk poleciał do babci. Popatrzył, puk, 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 kto tam? To ja, czerwony kapturek, otwórz mi, babciu. Babcia otworzyła drzwi, wilk wszedł i mówi, no babciu, teraz będziemy.
I wystraszył go.
I wystraszył. Babcia się wystraszyła, po czym poleciała sobie do drugiego pokoju. Wilk oczywiście położył się u babci na łóżku i sobie śpi.
To jest piesek.
Nagle robimy następne pukanie. Puk, puk, puk. Kto tam? To ja, czerwony kapturek. Cześć, babciu. O, babciu, a czemu ty masz takie wielkie oczy? Żeby cię lepiej widzieć. Babciu, a czemu ty masz takie duże zęby? Żeby cię zjeść. Idzie sobie przez las pan leśniczy. La, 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 la. Ale fajnie, chyba pójdę do babci, zobaczę, gdzie, co tam u babci słychać. Puka, a nagle otwierają się drzwi i kto wychodzi? Wilk. A leśniczy, co ty tu, wilku, robisz? A A wilku, przyznaj się, co ty tu robisz? No bo ja przyszedłem do babci, wystraszyłem babci i, i czerwonego kapturka. A teraz ja cię wystraszę. Uciekaj do lasu. Dobra, uciekam.
A!
Z drugiego pokoju wychodzi babcia, wychodzi czerwony kapturek i babcia.
Natalka, chodź tutaj.
I wszyscy są już bardzo, bardzo szczęśliwi.
Jeszcze raz!
Dziękuję, do widzenia dzieci, pa pa!
<laughs> Jeszcze raz!
Jeszcze raz!
Pa, pa!
Jeszcze raz! Jeszcze raz!
Brawo! Wszyscy brawo biją! Brawo, pani Gosiu, brawo!
Mogę jeszcze raz? Mogę jeszcze raz!